3. Dzień dobry wszystkim bardzo serdecznie. Kurwa, nie. Mój mózg. Zaczynam jeszcze raz.
Nieprawda?
Raz, dwa, trzy.
To wszystko będzie nagrane.
Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Diego. Dzisiaj ze mną są...
No ja.
No on.
<laughs>
<laughs> No tak czekałem właśnie, czy ja mam pierwsze, czy ZoQ?
I ten drugi.
No ja czekam zawsze na zresztą. Ja jestem ZoQ, jestem zielony, zapraszam do mnie na kanał. I jestem sam w ogóle, nie? Teraz ty, Travis, wiesz?
Proszę mnie wskrzesić.
ZoQ gra solo dzisiaj. My tylko komentujemy.
Dokładnie.
Czekamy, jak się...
Zagadka logiczna. Co by tu zrobić?
Mam pomysł, jak wybronić z tej sytuacji.
<laughs>
Muszę zrobić w ten oto sposób. Nie, nie ten. Ten oto sposób muszę zrobić i wypierdolić się w kosmos. Nie, to nie działa!
Bo masz zbroję
Bo masz
Muszę zmienić
mózgu.
zbroję.
tą zbroję na tą zbroję. Teraz następnie zrobić, kurwa, nie to, to. I teraz wypierdolić.
Zginiem.
Może ja pójdę po kawę.
Kurwa, prawie!
<laughs>
Ujebałeś tak kurde czołem <laughs> ten kant tych schodów i umarł.
ZoQ, co masz na czole?
Zginęliśmy na początku.
Schody masz.
Na początku odcinka zginęliśmy.
Ty zginąłeś. Mózgu.
Ło, co się dzieje? Halo?
Go.
Coś się odjebało się.
Dobra, chodźmy może normalnie tamtędy. Będzie bezpieczniej i szybciej.
Nie, dajesz.
Ej, co mi się dzieje?
Trzeba się...
Halo? O, co?
Halo, halo.
Co się dzieje? Ej!
Co? Czemu się telepie?
Dobre pytanie.
Co mi się dzieje? Halo!
Co?
<laughs> Halo, Trawiski.
Ej, co? Moja postać sama się rusza, halo!
A mnie napierdala z lewa na prawo. Diego, wyłącz kurwa! Czemu zginąłem?
Ja nic nie robię.
Co mi się odpierdala? Ej, ożywcie mnie. Czemu jestem fioletowy drugi?
Jak już się
Co się tu dzieje?
<laughs>
Co się dzieje, ej?
Cthulhu!
Nie wiem, mnie się już naprawiło.
Ja widzę dwóch fioletowych magów! Ja nie ruszam żadnym, ej! Co jest, kurwa?
Już?
Nie! Widzę dwóch O, teraz jestem, dobra, teraz żyję. Czemu jest dwóch fioletowych magów? Co tu się odpierdala?
Aha!
Bo ja zginąłem dwa razy.
Moment. Czekaj, czekaj, czekaj.
Kto to jest tam? Kto to jest?
To ja? Poczekaj.
Ty jesteś fioletowy, Travis jesteś!
Otwieram portal. Otwieram portal, śmieciu, gałganie, gorolu,
Ty jesteś Travis!
Nie ma.
ciulu!
Nie ma. <laughs> Boże, ZoQ wpada w taką panikę po narkotykach i zaczyna wszystkich zabijać.
Ja pierdolę! Ej, dobra, jeszcze nagarnęło, teraz widzę was normalnie. Czemu było dwóch magów, z czego jeden się ruszał i nie moją władzą? Co?
Otwórz portal.
Jak się robi portal?
Kurwa, tego masz, zrób.
Para, prąd i tarcza. I spacja.
Kurwa, nie to. Para.
I tak powstał Kapitan Planeta.
Znowu.
Ciup.
Piu.
No, kurwa!
Kurwa, spok.
Pomóż! Kurwa!
Pomogłem?
Pomocy!
<laughs> Pomocy! A tu mieliśmy zakończyć ostatnio, ale... A dobra, drzwi nam się otworzyły, nie?
A nie tarćmy. Chodź jeszcze najpierw tu.
A, jeszcze, tak?
Da, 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 dam, da.
A to już byliśmy.
Tutaj byliśmy?
Byliśmy tam właśnie. Nie, nie, ała! Co to?
Wczytywanie, proszę czekać.
Co to, kurwa?
Co ty za... Vlad się zesrał.
Ej, co to było, kurwa? <laughs> Ej, co to było?
Wczytywanie.
To brzmiało, jakby ktoś był głodny.
Dlaczego wczytywanie stoi na jednym punkciku i nie chce się ruszyć?
Właśnie, mi też.
Się rusza. Ledwo, ale się rusza. Da fuck.
Co ty zrobiłeś?
Co to było, kurde, traktor ktoś włączył?
<laughs>
No i spokój, to brzmiało jak taka udarówka do ściany.
I kombajnem popierdalaj.
Jak u Gareta ostatnio.
Bez kitu.
<laughs> O Boże.
Klątwa Gareta to jest.
Co jest z tym ładowaniem?
<laughs> Klątwa Gareta.
Zjebało się coś.
Ej, zepsułeś.
Nie wiem, chyba tak.
O, mi teraz idzie pomalutku tak bardzo.
I też. Dobra, do zobaczenia za chwilę.
Cięcie.
3. Hej, witamy po przerwie. Mieliśmy małe problemy techniczne z ładowaniem. 10. raz.
Ja ci kurwa dam problemy techniczne. Chodźmy do drzwi, które już są otwarte.
<laughs> A ja gram kosturem dla challengerów.
I patrzcie. Diablo.
Tak.
Patrzcie, jaki lód. Wow.
Aaaa, fioletowe pieniądze! Ale zagrałbym sobie w Diablo Lord of Destruction, nie?
Nawiązanie do Diablo tak bardzo.
Tak. Taka, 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 taka.
Nie, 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 nie.
Do tego fest.
Takiego Benny Hilla to powinien puścić. Ej, co mi się stało? Ryja mi się zakrzywiło.
Gotta go Sonic.
Sanik.
Uuu.
Gdzie ja jestem?
<laughs> Nie wiem.
Zjadło mnie. Dziękuję.
<laughs>
Czyby to był grobowiec samego Cthulhu? O.
No kurwa, znowu się zjebał.
Bardzo, bardzo...
Dobra, trzeba się popchnąć.
Ej, tu gówno widać.
Popychajka.
Pozwolicie?
Gdybyśmy mieli tu... Gdybyś...
Dam, da, dam, da, dam, da, dam, da, dam. O.
Bardzo ładnie.
Zajebiście.
Patrzcie, jak to się robi, to się w ten sposób robi.
Woo! Zajebiste. Dawaj portal.
Pyrtal. Wiecie co, nie jestem pewny, że to się tak robi, ale kto wie.
Tak.
Moment.
Możliwe, że te portale akurat można rzucić w daną przestrzeń.
Think with portals, a!
Ha.
Ale tak jest śmiesznie. Kurwa mać!
Bardzo ładnie, Travis.
Alo!
<laughs> Alo, alo,
Pomocy!
Halo.
alo! Nie ma portalu. Ej, lol!
<laughs>
Ładuję portal! W dupę!
O.
Bardzo ładnie. Ej, co on tam robi, kurwa?
Moment.
Czemu ty się odbijasz, halo?
O, ej, ej, <laughs> jak tam?
Czemu ty się...
Wii!
Co? Ej, ja też chcę!
Co on jebuje?
Wii!
Naprzód! Aha.
<laughs> Jest bardzo niski level ZoQ. O, ej!
No, chyba mam.
Czekaj, coś
Dobra,
O,
mi się...
Travis.
ej!
Standardowa procedura.
Wii!
Aha. <laughs> Na ryj.
Może... Nie, nie, nie. Coś na środku tu trzeba zrobić.
Wii!
Tego jestem pewien.
No czemu on tam skacze? Bonus 1-1, no.
Jej! Uhu!
Spróbujmy ogniem na wszystkie strony. Nie wyszło.
Jej!
Kurwa, ja cię zaraz ogniem.
Co tu może być? Bo to jest... W sumie... A może arkana?
<laughs>
Jebnij arkanką. Też nie.
Wii!
Ej, tę zagwozdkę mi pewną robi, naprawdę.
Jej! Uuu! Umarłem.
Czy ty się cały czas zabijasz, downie?
Kto? Ja się odbijałem.
Kurwa! No ja pierdolę zaraz coś.
Nie da się nic tu zrobić. Ej, może musimy tych drzwi pójść tam, ej.
No ale one nam gliczują. Tu jest na pewno... Ale...
Ej, a może? Ej.
Może tu musi ktoś zostać zabity, może to ołtarz ofiarny.
No!
Kurwa! Ej, jestem gdzieś. Spierdalam stąd. Au. <laughs>
ZoQ wskrześ, dziękuję.
My za mądrze myślimy na to. Ta zagadka jest dla nas za głupia.
No. To znowu, to za... Rozumiem.
Dobra, krew nie zadziałała.
Rozumiem, że jest głodny. A może tutaj coś zrobię tak?
Kurwa.
Dobra, chodźmy jeszcze poszukamy w innych drzwiach.
Tak.
Ale otworzyły się drzwi, więc powinno być okej. Kurwa!
Swing. Najwyraźniej Cthulhu nie chce, żebyśmy to przeszli.
Naprawdę, czuję się jak współczesny zagrajmer w tym momencie.
No, zamiast głupiego zabijania się, to mamy coś trudnego dla mózgu.
I nie wiem, jak to zrobić. Chodźmy tu.
Zginąłem.
Jack just testing.
Nie, gdzie? Co jest? Widzieliście to?
Nie.
Nie?
Mnie tam przyblokowało i wyjebało mnie po czasie.
Punkt kontrolny, to musieliśmy tu iść.
Ta, dobra. Jezus Maria, współczesność. Ach, jak się wylewa.
Zapomniałem, że... Au, jak się idzie do tej zagadki.
O lol.
Dużo tego.
Trzeba będzie połączyć wszystkie.
To jest czasowe, z tego co pamiętam.
O!
Zajebiście.
Dobra. Wozimy, wozimy, wozimy.
Ui! Może portal tu lepiej jebnąć, co?
Nie, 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 nie.
Żeby już był gotowca? No dobra.
Czyli w sumie na gałgana można. Moment, uwaga. Czekajcie. Stójcie ze wszystkim, nie!
Tak, jebnij
<laughs>
Czekajcie.
perfekcyjnie będzie.
Don't do this.
Nie!
Jak był portal?
<laughs> Ożyw mnie, Diego!
Moment.
Para, to i to. Proszę bardzo, portal. Zajebiście i na samym starcie będzie też.
Nie, moment, czekajcie. Jedziemy od początku tutaj, znaczy od początku.
Co od początku? No dmuchnij to. O, dobrze.
Najpierw musimy zabić to psiakrę, to coś.
A, tam jest faktycznie stopór.
Patrz, jak kurde zrobiłem. Kurde, Travis Sniper, mielony flaczek.
Mielony
Au,
O!
kotlet.
szlak.
No gnoju jeden!
Zostałem...
Confuse. I is confused.
Ja też.
Kurwa jebana.
<laughs> Nie mogę sobie trafić, no.
Dobra, panowie, zabijcie się. Zrobimy to od nowa. Ogar.
Nie, portal!
<laughs>
Kurwa! Debilu!
Już poleciał sobie, zajebiście.
Ja już mogłem tam na drugą stronę przejść i mogłem to aktywować, kretynie! Czemu to zrobiłeś? Zniszczę ci twoją, kurwa...
Kanał.
Śledzionę, kurwa, o.
Twoją kanał.
Tak, moment. Dobra, ogar.
Co moment?
To otwiera...
Sam ogar!
Wsiaknę.
Zrobiłem już to, a ty ogar, o, bo tam się otworzyło i trzeba tam kliknąć. Nie kur...
To jest czasowe. To się otworzy dopiero później.
Jak czasowo? Zamknij się.
To jest czasowe, to się po chwili zamyka.
Nieprawda.
To jest prawda.
Chuja znasz się na tej gierce.
Ty się znasz chuja.
O, no na chuju najlepiej.
Zabij go. Zabij go, gnoja! Kurwa no!
Wow. How.
Orient gówno.
Oh. Ej, au.
O, konfudowany. Ach, prawie.
Puf.
Dobrze, nareszcie zginął frajer.
Dobra. Travis, zatrzymaj tą platformę, jak będziesz tam. Zatrzymaj. Zatrzymaj! Czerwony!
Strzel w to!
Jeszcze raz.
O, widzisz?
<laughs> Okej.
Za chwilę. <clears throat>
My też zatrzymajmy go tam, jego.
Nie, poczekaj. To najpierw wyjdziemy stamtąd i to zatrzymamy tam. Dobra, ZoQ?
No Travis.
Travis. Przestań.
Portal zrobił.
Niepotrzebny jest portal.
Ale dlaczego nie?
On musi teraz skróty iść, widzisz, taki współczesny.
Bo...
O.
Zatrzymaj, okej. ZoQ przełazimy. I to za chwilę. Nie, moment. To najpierw musi pojechać.
Zajebiste.
A, stąd tego nie zrobię. Dobra, to niech sobie na razie jeździ. Tu zielone.
Co nie zrobisz?
To trzeba później zatrzymać. Pyk, to tu.
Dzięki koledzy. O.
O.
To co teraz?
Sekunda. Daję na zielone to.
Zajebiste.
Czerwone. Czerwone! <clears throat> Dobra. Moment,
Czekajcie, tego
A?
chodźcie tu, chodźcie tu.
gówniaka zasnajpię.
Właśnie. Pajek już tam stoi. Kurde.
A, prawie.
Jeszcze raz. Dobra.
Moment, wait for it. Dobra.
Chodź najpierw tutaj.
Dobra, strać go.
Oj. Przejebałem, przepraszam.
Dobra, tu już mamy.
Idealnie.
Kurde, on wygląda jak gówno z koroną, nie?
Come on.
Dobra.
Czemu nie mogliśmy od razu tu przejść? A!
Nie! Co ty robisz?
Kurwa, nie we mnie!
A! No kurwa! Wracać tu, szatany. O!
O! Weź
O.
Udało się!
go! <laughs> Jebany! O, chwila, ładuję na kamień na niego.
Świetny kamień.
<laughs> Zostań tu.
9 na 10. I is confused. I is confused very much. Dobra.
Kurwa, mamy cela dosłownie jak emeryci.
No bo frajer mnie!
No.
Dobra, momencik. O, dobra, confuse mi już przeszedł. Pogromca koszmarów, 100 na 1000.
I co, robimy tu portal i po prostu...
Nie, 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 nie. Mój drogi Watsonie. Moment.
Mamy wgląd na wszystko teraz.
Jezus, widzę to. Odbicie tych.
Odbijać się od mirrorów trzeba.
Ale nie chcę nic mówić, ale jakbym zrobił tu portal i wrócił się na początek tam, wydaje mi się, że to by było przyjemniejsze.
Moment.
Tu jest w ogóle ten.
A, tak, lustro. Dobra, cofnijcie się. Trzeba z tego kręgu.
O, patrz, odwróciłem lustro.
O, dobra, odwróć jeszcze raz.
O, to chyba trzeba zmienić kolor wtedy. O, widzisz?
Dobra. Odsuń się. ZoQ. Do góry. Pyk, pyk.
O!
A, I see your thinking, my friend.
Dobra, idziemy.
Działa!
Lecimy, lecimy, lecimy.
A!
Zielone. I bijemy.
Shit!
Go away, Murlocs.
O, ale zajebałem komuś za 3 tyśki.
Mnie.
Tak, Travisowi.
No, przesuń się. <laughs>
I wracamy, panowie. Dziękuję.
Co sobie będziesz, kurde, sobie myślał, że co myślisz?
To może wskoczymy... O, ten portal.
Niech wszystko się rusza. Whee!
Zajebiście to wygląda te lasery.
Tak.
Ale mogłeś wytłumaczyć, jaka jest zagadka, a tak to trzymałeś to jako taki, że o, takie, nie powiem kolegom, niech patrzą i się denerwują.
Jak to?
No, nie mówiłeś.
Ja wiedziałem, o co chodzi.
Trzeba ustawić lustra. Wy lustra widzieliście od razu, że są.
Ja wiedziałem, że o co chodzi, Travis.
Tak.
Ja nie.
Ty nie wiedziałeś, o co chodzi.
Bo to jest soku.
Mam złe wspomnienia z lustrami od... Kurwa!
<laughs> Żegnaj, Travis.
<laughs> Mam złe wspomnienia z lustrami od księcia Persji.
Travis, pyknij zielone. Nie mogę na to... O, właśnie, wejść.
Ej, lol, zrobił nas na szaro.
Poszedł inną stroną.
No.
Ej!
Ty zostajesz.
To był mój plan.
<laughs> Co twój plan?
Tak, jeszcze spadniemy tutaj, wszyscy umrzyjmy.
<laughs> Nie, panowie!
Nie!
Proszę, panowie! Dogadajmy się! A ty co, kurde, gdzie celujesz?
Na razie miło się z tobą nagrywało.
<laughs>
<laughs> I poszedł taki.
Oho!
Szwi.
Teraz znaczy, woda.
Co?
Masz progres.
Co? Co ja tam słyszałem?
Zamknij mordę!
<laughs>
Co ja tam słyszałem, kurde, panie?
Ty zostajesz tutaj.
Ej, kurwa.
Zobaczmy tam.
Kurwa.
Tak, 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 tak.
Nie!
<laughs> Nie!
O, możemy teraz zrobić wodę, będzie
O.
No, debilu!
wodospad.
To niech tam zamrozimy wodę, no i...
No kto to zrobił?
No, co on robi?
Soku!
O co chodzi?
Tak, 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 tak.
Aha.
O!
Wladimir! Aha, kondolencje.
Ja ci złożę zaraz, ty kurde.
Ja mu zaraz złożę ryj, kurde, do paczki chipsów.
<laughs> O Jezus. No kurde!
Aha! A jest smurt. O.
O, tam jest mój kostur jeszcze. O, ta muzyka. Poziom wody się podnosi!
O kurde.
O, ktoś jacuzzi zrobił.
Cthulhu Ktan! Cthulhu Ktan!
Taki po prostu?
Kapłan przedwiecznych. No czego się spodziewałeś?
Ja myślałem, że większy będzie.
I to będzie finał gry?
Nie wiem.
Nie razi mnie, kurwa, tym prądem.
Matki.
To on! Nie!
Wciąga mnie.
Iu. Ua.
Ha, nic mi nie zrobisz.
Daj kamienia.
Ale music zajebisty.
Problem jest w tym, że trzeba go właśnie takimi beamami nadupiać, ponieważ nie sięgnie. A w sumie warto spróbować. A!
Zabij mu mackę! Jest z tyłu!
Zobaczmy. Sięga go! Zajebiście!
Połącz mu lasery! Aha. Ożyw mnie.
Teoretycznie, jeśli chodzi o książki i tak dalej, to ludzie dopiero mieli szansę, że ze starymi przedwiecznymi po wynalezieniu dynamitu, więc właśnie teraz myślę nad tym. Co jest wybuchowe i co może zrobić fajny efekt?
Eee!
Spadaj.
Arkanum i kamień?
Może być.
Lo. Lo.
Moment.
Pomocy, wskrzeście!
Albo... O, nie mogę.
Dziękuję.
Ej, pęknął mnie!
Jestem mokry.
Te bomby różowe pękają od razu!
Au, szybko, wskrzeszaj!
Uważaj, Travis!
Nie, one zamieniają w kultystów nas.
Tak.
Lo. W ogóle a propos tego, zagraj sobie w ten. Przeszedłeś Terrarię Diego w ogóle?
Ferrari tak.
Bo tam jest Cthulhu na koniec, brat Cthulhu, Moonlord, nie?
Tak, raczej teoretycznie to jest Cthulhu, bo teoretycznie Cthulhu jest z gwiazd, więc cóż.
A ja słyszę, że to jest właśnie brat od Cthulhu, kuzyn czy coś takiego.
Nie, to jest jakby nie patrzeć Cthulhu.
Też ma kultystów i te sprawy, fajne to jest.
No tak, praktycznie to jest Cthulhu, bo... O nie. Przyzwał mnie, przyzwał mnie.
Bra, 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 bra.
To był dosłowny zew Cthulhu.
Pomocy!
Ha! Au.
Nie żyje.
Wskrześ!
Auć.
Jezus!
Szybko, szybko! Do something! Wskrześ!
Lo!
Wskrześ!
<laughs> Lo!
Strzyżkamy się nawzajem. Au.
Lo!
<laughs> Ona spuszcza w pierdziel i to niezły, więc...
<laughs> Lo!
Taki ogar. I ożywcie. Musimy się ogarnąć.
No nie mogę cię ożywić, co jest? Travis mnie zabił, kurwa.
Przepraszam. Ej, naprawdę, to jest wielka zagwozdka teraz, jak go tutaj rozjebać, bo w końcu...
Ja mam pomysł, zamroźmy go, to ryba jest.
To nie jest głupie.
Dobra,
To nie jest głupie.
to ja robię beama lodowego. Arkana i lód.
Arkana i woda.
Ty działa!
Nie chciałbym go spotkać w swojej wannie.
Ała! <laughs> Kurde.
Wody i arkanum.
A!
To lód i arkanum.
Porwał mnie! Ale on mnie zeżarł, lol. Ej, on chyba się odradza, jak zjada koś.
No to jest Cthulhu, on pożera.
No fajnie. Widzę, że mu smakuje.
Co kurwa? Co? Wpierdalasz komentarze, tak?
<laughs> Au.
Ja się przyznaję, ja wpierdalam! O ja pieprzę, jego pioruny nie są... Kurde, odporność na pioruny niewiele daje w jego przypadku.
Mamy?
Najgorsze jest to, że nie mogę mu pierdolnąć właśnie tymi wiązkami.
A może jebnę mu z kamienia po prostu, co? O, idzie tu z lewej.
Ja wybuchowego. Uwaga, odsuń się. Odsuń się. Ktoś mi stoi na drodze.
Kamień działa. Kamień działa na wszystko, patrzcie.
W sumie.
O, odbił to.
<laughs> Ty też. Bo mi wlazłeś w celownik.
Jestem po całości skonfudowany.
Ja też. Nie!
Ja kurwa kocham Cthulhu!
Auć. Albo zamroźmy wodę wokół niego.
Nie, nie działa to.
Działa.
O kurde. Tak! Zamroźmy wodę i potem ja...
<laughs> Diego! Diego! Zginiemy!
Cthulhu Ktan! Cthulhu Ktan!
Plech!
Plech!
Nie żyję znowu. Gdzie ja jestem do cholery?
I did something! I did something! Nie! Au.
Zajebmy te ropuchy, bo mnie to wkurza. Won!
Pomocy wskrzeście.
Jestem skonfundowany.
A. Rób lodowe to!
No i koniec.
Kurwa!
Lo! <laughs>
Jaki ciężki boss, ja pierdzielę, no nie?
Ja nic nie mogę zrobić, jestem ciągle martwy.
Wskrzeszam. Au. Au, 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 au.
Ej, naprawdę, nie ma co...
Chodź.
Ej, on pożera swoich też nawet, lol.
Bo to Cthulhu.
Skrzesienie, please.
Już.
No wypierdalaj, żabo.
Dobra. Uwaga! Diego, zrób właśnie jeszcze raz to jebnięcie takie w ziemię.
Earthquake?
Fakt? I kurde, czekaj, teraz. Nie działa to! Jakie gówno! Kał!
Dobra.
Nie! On mnie wciąga!
Auć, ktoś mnie utopił.
No i chusteczka.
To jest zajebiście trudne, bo naprawdę ile mamy czarów, które by tak atakowały na dystans właśnie?
No musieliśmy 1 milionową zdrowia, tak BTW.
Moment. Myślę, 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 myślę.
Może ten łańcuch po prostu elektryczny.
Coś musi go walić mocniej.
On jest wodny, nie? W końcu.
Tego czaru nie mogłem użyć. O.
Ja też nie mogę tego użyć, halo.
Oj, zobaczcie.
Auć.
Ej, ile to ubije?
Dobra, to wszyscy...
Auć, zjadł mnie.
Ała, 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 ała!
Wskrzeszaj.
Dobra, zrobiliśmy go już.
Mnie też. I robimy sobie tarcze elektryczne, żeby siebie nie zajebać.
Up yours, Cthulhu.
No kurde, najprostsze rozwiązania są zawsze najlepsze.
Ale bijemy.
Tu jest, tu jest, tu jest.
Ej, na środku on daje truciznę, która nas konfunduje.
Właśnie widzę.
Iu. One trick pony, ale zawsze trick.
No.
Auć. Tarcza.
Easy. I ten czar, gdybyś nie wziął tego czarodzieja, to byśmy mieli teraz przejebane.
Ja? No.
No.
Widzisz? Dobry detektyw jest dobry.
Kurde, kolegę se przywołał.
O nie. Rybak siedmiu mew.
Żyj, kurwa. O kurde, ten dźwiękus!
Co to było? Co to było, lol? Wystraszyłem się. O lol.
Wybucha! Ej, no kurde.
Tan na wieki.
No i dobrze ci tak, ty kurde, raku jeden. O, bl.
Poziom ukończony.
Jej!
Da-da-dam, dam, dam, da-da-dam.
Ej, naprawdę, genialnym pomysłem było wpadnięcie na to, żeby tym łańcuchem elektrycznym w końcu uderzyć.
Tak.
Tak. I am fucking genius.
Znowu będzie, że co teraz?
O, Vlad.
Chyba tak, o.
Je lofta. Je trodde nog att spåa Cthulhu vara bra att kika hem till Midgard.
Coś takiego. <laughs>
Je anta att de förväntat nej.
<laughs>
Nu je måste teleporten back to
Płaczemy.
Jak? On się tu przyciąga bez problemu, a kurwa nas nie może zabrać?
Aldrheim. Glas vin skulle smaka lite.
Właśnie.
Lite.
Kurcafix.
O, nie ma tak szybko Vlad.
O, patrz jak się wtopił, kurde. Aha. O, Travis.
O.
Kurwa!
Nie!
Czemu mnie? Zawsze!
To było krótkie.
Tak samo skończy się koszmar w Red Hook.
<laughs> Że na bohaterowie byli zamknięci w jego świecie?
Nie, a czyli koszmar w Red Hook to akcja działa się właśnie, no, w tej dzielnicy Red Hook w Nowym Jorku, ale sama świątynia pod koniec się zawaliła. Ale główny bohater przeżył.
Może mnie wskrzesicie? Chciałbym też posiedzieć, połazić sobie. O, dzięki.
O.
Koledzy!
Ała.
Czy coś jeszcze możemy tutaj zrobić? Chyba nie. Ej, mam głupi pomysł.
No.
Widzicie te pomniki na dole?
Jakie pomniki?
No.
Tych przedwiecznych.
Ano?
Nie wiem, czy coś z nimi można zrobić. Tak myślę właśnie. Żeby się zająć w czasie napisów.
Chyba się nie da.
Chyba nie.
Taki easter egg śmieszny.
I ogólnie, co powiecie na dodatek?
Krótki.
Krótki, cholera.
Tak, krótki, ale całkiem, całkiem.
Spodziewałem się, że naprawdę będzie dłuższy. Że jakiś plot twist, że Cthulhu tutaj się okaże na przykład Wladem, czy coś takiego.
W Ladulu?
Wladulu.
Aaaa!
<laughs> Shield!
Uleczę cię.
Ej, zajebisty ten shield jest.
Tak.
Ej, patrz, celuj w Diega, zrób sobie tarczę.
Czekaj.
Wypierdalaj stąd.
Au. <laughs> Przeleciałem przez kamień.
Co mnie leczysz? Kurwa!
Travis, przepchnąłeś mi przez kamień.
No i dobrze, możesz z prawej wyjść. O, patrz jaki spryciarz. Połaź se tam, możliwe, że można coś fajnego zrobić. Kurwa!
Piu.
Odejdź ode mnie! Kurwo jebana.
Piu. Piu. Piu.
No kurwa, no nie mogę <laughs> zejść dołem, bo mnie przytrzymuje tam. Kłe.
Szkoda, że nie ma tego kolego, ja bym komuś jebnął.
No. I tak jesteśmy w budynku, więc.
To jest, nie mogę wejść na górę.
Też nie.
Zjebałeś ZoQ.
<laughs> Zjebałeś spok.
Ała!
Zjebałeś.
Pomocy! Ała!
Co pomocy? Teraz kurde radź sobie. <laughs> Boże, no nie ma co praktycznie gadać o tym DLC-ku. Był fajny przez chwilę, dodał nowe postacie tego detektywa, ale czy w sumie to było coś wyjątkowego?
Fajne pogrania po prostu.
Fajne do pogrania, jeżeli jest kolega, który był na tyle głupi, żeby kupić to DLC. <laughs> Diego.
<laughs>
Dziękuję bardzo.
Nie ma za co.
Cieszę się, że spodobało wam się to, że posiadam ten DLC i w ogóle w niego graliście.
Jestem panem piorunów i ognia.
Bo jako jedyny go mam kupionego.
Wiesz, pieniążki na YouTubie muszą się zgadzać, a że byłeś frajerem, który kupił grę, no to...
<laughs>
Dobra, ty jesteś taki mądry, to kup mi dwójkę. Cwaniaku.
A kupić gierkę, tak? Dobrze.
Ała!
<laughs> Co pijesz, policja?
Kurczapi. <laughs> Jak mu spały.
O.
Eleganckie.
<laughs>
Ożyw mnie, Flox.
No nie, chwilowa nieśmiertelność.
Ożywcie mnie!
O.
Wypierdalaj. Proszę, ZoQ.
No.
Wskrześ.
Kurwo.
<laughs> Nie ma piorunów.
Zajebiście długie kredyty, kurde. Fuck.
Przy tym pracowało więcej osób niż przy pełnej grze.
Zajebiście. No, właśnie tak chcę to nadmienić. Możliwe, że są tu takie te same kwestie, co normalnie. LOL!
Moje 5 minut.
W ogóle pojawił się sygnał, ten, wzór jak <laughs> Hokuto Shinken.
O.
Co? Co? Co się stało? To się musiało tak skończyć.
No i pod koniec kredytów success.
Tak.
O matko.
I to chyba na tyle.
I to chyba na tyle.
Dobra, poczekajmy do końca napisu, może coś się jeszcze pojawi. Tak, Łuś, sam.
Zamknęła się Magicka u mnie. U mnie się tam Magicka zamknęła książka po prostu.
Też.
I jeszcze nie. Ja cały czas mam kredyty.
Dobra.
An Adventure of Swords.
To tyle. W sumie to nie może się tak skończyć, więc co powiecie na to, że zrobimy sobie kolejny odcinek bonusowy, gdzie będziemy się na tej arenie Survival tłuc?
Czekaj.
Zawsze możemy przejść wietnamską misję ratunkową.
A masz ją?
Właśnie, możemy ją przejść.
Mam.
No to nadupiamy.
To lecimy.
Tak. Jestem jedyną osobą w tym gronie, która za przeproszeniem kuźwa ma DLC. A teraz koledzy na mnie żerują.
Jesteś jedynym baranem, który kupił te DLC-ki.
Właśnie.
Wiedząc, że ta gra jest chujowo zrobiona.
Tak. Chciałeś powiedzieć chujowy netcode.
Ja przynajmniej do Killing Floora dobre DLC-ki kupiłem, nie kupiłem chujowych.
Dobra, to co? To kolejne DLC lecimy.
Jej, DLC-ki do Killing Floora. Postacie?
Dobra, panowie, skończmy to, bo giga się kończą.
Właśnie.
Może wam.
Więc papa.
Na razie, hej.
Do następnego DLC.